Cześć, witajcie w nowym vlogu, dzisiaj działkowym. Dzisiaj zabiorę się za montaż szklarni ogrodowej, o której wspominałem w tym krótkim nagraniu w szorcie. Dobra, no to zobaczmy, co to znajduje się w tym kartonie. Chociaż najbardziej zainteresowany jest mój kot. To co? Pomożesz mi składać, tak? No. Yy, zabluruję tutaj markę tego, yy, tej szklarni. O, tu następny. <laughs> Dobra, ja mam tu ekipę do montażu. Okej, yy, zabluruję markę tej szklarni, bo nie chcę tutaj robić jakiejś reklamy. Tak jak wcześniej wspomniałem, yy, na szorcie dostałem to w prezencie. No i spróbuję to złożyć w całość, a docelowo znajdzie się to na moim balkonie typu loggia. Szklarenkę można kupić w markecie. Yy, jednym z tych, które ze sobą ostatnio walczą, ale nie tym robalowym, tylko tym z zachodniej granicy. Ale nie wiem w jakich pieniądzach, bo tak jak wcześniej wspomniałem, dostałem to od znajomej, także trudno mi powiedzieć, ile to w tej chwili kosztuje. Zobaczmy, co to znajduje się w środku. No co, na pierwszy rzut oka montaż raczej nie powinien być skomplikowany. Widzę siatkowe półeczki, pod spodem rurki, czyli stelaż. No i tutaj jakieś poprzeczki. W zestawie widzę śledzie, których ja nie użyję, no bo wiadomo, na balkonie ich nie wbiję. No i tu jakaś rozpałka w postaci instrukcji obsługi, czy tam montażu. No tu jeszcze zauważyłem, pod spodem, pod tymi poprzeczkami jest oczywiście ta folia, która całą tą szklarnię okrywa. Zobaczmy, jak te elementy poszczególne wyglądają. Wygląda na to, że to będzie robić jako podstawa. Znaczy one wszystkie chyba są takie same, te poprzeczki, bo jeszcze się przyjrzę, ale raczej nie wyglądają, jakby miały się różnić. No nie, wszystko jest to samo. Więc wygląda na to, że trzeba je tymi rurkami po prostu połączyć. Tylko teraz pytanie, które przyjdą w pion, a które przyjdą poziomo, bo tutaj yy, pomiędzy yy, poprzeczkami, tymi półkami widzę, że też trzeba rurkę wsadzić.
Z tego, co tu widziałem w tej mądrej instrukcji, się tym obrazkiem tutaj sugeruje, to te długie rurki będą jako poprzeczki między tymi dwoma elementami. Więc od razu sobie to wypróbujemy. Jak to tu wygląda. Nie powinno być to jakoś skomplikowane. Nie wiem, po co jest tutaj podwójny ten otwór. No, no właśnie, bo w tym papierku informacji na ten temat nie ma. Tu nawet ta rurka nie pasuje za bardzo. W każdym razie tu przychodzą trzy rurki na każdy z poziomów. Montaż raczej prosty, więc każdy sobie z nim bez problemu poradzi. Ale żeby to jakoś super proste było, to, to bym nie powiedział. No dobra. To teraz, żeby przygotować kolejny poziom, trzeba wsadzić rurki w cztery narożniki. Ale żeby nie było, że ta szklarnia jest, znaczy, że każdy poziom jest taki niski, to tutaj są jeszcze dodatkowe elementy, które przychodzą na wierzchołek każdej krótkiej rurki. Przynajmniej tak twierdzi instrukcja. Rozpakujemy to sobie. Zobaczymy, co z tym dalej zrobić. No tak wygląda, że trzeba to po prostu nałożyć. Nie, no to by było bez sensu. No jednak instrukcja wprowadziła mnie w błąd. Nie chodzi o to, aby ten element łączył rurki, jednak poziomy są takie niskie, a to ustrojstwo, ten plastik mały, przychodzi później mm, o tutaj, na każdą półkę. Mocuje po prostu te kratki do tych poprzecznych rurek. Wygląda na to, że te poziomy jednak są tak niskie jak te rurki. No dobra, no to bierzemy następne dwa elementy plastikowe. I co? Nakładamy jedno na drugie w takim układzie.
Wszystko dość liche, także trzeba to składać z jakby wyczuciem, żeby od razu nie powyginać tego niepotrzebnie. Aczkolwiek mogłoby to być bardziej spasowane, bo tu na przykład już widzę, że rurka niespecjalnie chce współpracować z tą poprzeczką. No dobra, coś tam udało się wcisnąć. Nie chciałbym tego robić na siłę. Yy, no, mogłem to raczej przemyśleć, bo teraz będę miał problem wcisnąć ten kolejny element. Czyli chyba najlepiej sobie złożyć z boku każdy z poziomów i dopiero w całości nasadzać na tą konstrukcję. Wyciągam dwie kolejne rurki i pakuję je tu. Połączymy to razem ze sobą. Albo i nie. Wszystko zależy od tego, czy się wpasują te rury w odpowiednie miejsce. No tak wygląda, że coś tam wlazło. No to teraz mogę to nasadzić po stronie przeciwnej. No jestem ciekaw, bo na opakowaniu jest informacja, że obciążenie, jakie wytrzymuje każda półka, to jest osiem kilogramów. No nie wiem, czy bym ryzykował taki ciężar na każdą z tych półek. No dobra, coś tam stoi. No i tak y, będzie wyglądał każdy z poszczególnych poziomów. Tak jak mówiłem, nie jest składanie jakieś skomplikowane. Instrukcja raczej mało czytelna, no ale na jej podstawie da się to poskładać. O, a tam czarna przyjaciółka chodzi i węszy, co to się tu wyczynia. No, tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Każdy z poziomów poskładałem. Mam je przygotowane. Ten ostatni nie ma już tych poprzecznych yy, rurek. Tak patrzę, że tamtą ostatnią włożyłem odwrotnie. Ale to nic. Yy, ona nie ma już tej poprzecznej rurki. W każdym razie wezmę teraz każdy z tych poziomów, nałożę już tutaj bezpośrednio na tą konstrukcję. A Wam pokażę już w całości. No dobra, główna konstrukcja jest już złożona. Teraz czas na montaż poszczególnych półek. To chyba raczej nie jest skomplikowane, bo wystarczy je po prostu ułożyć na tym stelażu, no i zabezpieczyć tymi plastikowymi kółkami.
Z tego co widziałem, to po prostu wystarczy to tu wkliknąć, no i faktycznie siedzi, aczkolwiek chyba lepiej by było złapać całym tym krzyżakiem tą siatkę po prostu w miejscu łączenia. Dobra, bo ja tu jedną ręką robię i nie patrzę na ekran, nie wiem co widzicie. O, może w ten sposób. Cyk. Tak, i teraz zobaczcie, cały ten krzyżak, który tutaj jest, chyba właśnie dlatego jest tak wyprofilowany, pasuje idealnie na tą kratkę od półki. No i gotowe. No dobrze, ja stelaż mam już złożony w całości. Teraz pozostaje go tylko wynieść na balkon, no i założyć ten foliowy namiot. Wam już pokażę efekt finalny. No tak wygląda efekt finalny. Prezentuje się podobnie jak do tego, co jest na zdjęciu, na opakowaniu. No jedyne co, to będę musiał na dole położyć jakieś cztery kostki, żeby to nie odleciało z pierwszym wiatrem. No i teraz musi czekać oczywiście na rozsady. U mnie póki co dopiero zaczynają się pojawiać. Oczywiście pierwsze co kiełkuje to jest sałata. Jak tylko będą przesadzone do kolejnych pojemników, do większych, no to wtedy już zostaną umieszczone właśnie w tej szklarni. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!